Karabin na plecach, czujesz jego ciężar?
Nie jest tak źle, jak myślałem.
Dobrze, spróbujmy zatem poruszyć się, poruszać się z karabinem na plecach.
Zaraz się okaże, czy wtedy nie jest tak źle.
Tak jest, ruszamy.
Jazda. No to co, pora na strzelanie. Ja teraz zrobię to, co robią wszyscy zawodnicy, czyli wymachy rękami. W czym to pomaga?
Zwykle jest tak, że przy dużym mrozie szczególnie zawodnicy mają zmarzniętą po prostu rękę i to machanie ma za zadanie przywrócić krążenie do palca wskazującego, który ściąga spust, żeby po prostu ten spust czuć.
Werka, jesteśmy po dwóch pętelkach. Czuć, że to tętno jest trochę wyższe niż, niż normalnie. Jak je ustabilizować przed strzelaniem?
Przede wszystkim dojeżdżając do strzelnicy troszeczkę już zwalniamy tempo biegu, bierzemy kilka głębszych wdechów, żeby właśnie to tętno spadło. I głęboko oddychamy też w czasie samego przygotowania do strzelania. A w trakcie samego strzelania już oczywiście najlepsi zawodnicy strzelają na tak zwany jeden wdech, czyli jest i pociągnięcie za spust. I pociągnięcie za spust. Mniej doświadczeni, młodsi zawodnicy, słabiej wytrenowani raczej potrzebują tych wdechów wziąć kilka, czyli jest strzał.
Zaraz zobaczymy, ile wdechów wyjdzie mi.
Strzał. Zapraszam. Dobra, ściągamy karabin, otwieramy klapki.
Karabin ściągamy.
Górna klapka i również klapka przy przyrządach służą do tego, żeby zabezpieczyć przed wpadanie, wpadaniem śniegu.
Okej.
Ok, ładujemy magazynek. Tutaj jest komora nabojowa, ja pozwólę, że Ci trochę pomogę.
Oczywiście.
Ok. Przyjmij pozycję, tak.
Pozycja.
Ostroga opiera się o ramię, bardzo dobrze. Ok, i jak zamkniesz zamek, pada strzał i ja już Ci nie przeszkadzam. Bardzo dobra pozycja. Hej, Jakub, nie trafiłeś w automat.
Też nie.
Jak widzisz, na zmęczeniu to jest trochę inna bajka i to, co bez zmęczenia wydaje się być czymś w miarę przystępnym i wykonalnym, to już kiedy przychodzi zmęczenie, drżenie mięśni, właśnie przyspieszony oddech, a już nie mówiąc o sytuacji stresowej, której, którą zawsze są zawody, to zadanie jest dużo, dużo trudniejsze. Okej, trafiłeś w automat, bo słyszeliśmy taki dźwięk, więc przynajmniej tyle. Tak.
Ok.
Pięć karnych rund.
Teraz tak. Zamykamy klapki. Ta, tak, ta tutaj. Świetnie. I wrzucamy, staramy się wrzucić karabin na plecy.
Nabój tu wyciągamy? Nie wyciągamy.
Nie, zostaw, zostaw tylko rozładuj, ok.
Tak jest, rozładowane.
Zakładamy karabin.
I siedemset pięćdziesiąt metrów, karna runda. Aleja Andresena, jak to się dawniej nazywało. Ups. I wjeżdżamy jak w sprincie na strzelanie leżące. Wjazd bezpieczniejszy niż ostatnio.
Co z kijami? Właśnie.
Tutaj.
Ok, mogą być tutaj. Czasami zawodnicy dają je sobie między nogi, a czasami dają je sobie na udo. Ja jestem zdania, że lepiej je dać na udo, jest bezpieczniej i mniejsze prawdopodobieństwo, że zostaną złamane.
Kładziemy się. I teraz chyba najtrudniejszy element w strzelaniu leżącym. Położyć się dobrze.
Ok, najpierw się połóż, Kuba. Ok. Biatloniści raczej ściągają karabin już będąc w pozycji klęczącej.
W pozycji leżącej.
Kije tu, żeby później po zakończeniu strzelania łatwo Ci było je chwycić. Ok.
Ok. Ładujemy.
Wkładamy magazyn odwrotnie. Odwrotnie.
Tak.
Tak jest. I jak przyjmiesz pozycję, zamykasz zamek i jesteś gotowy do strzału. Mocno, tak jest. Teraz masz wyzwanie cztery i pół centymetra, a więc rozmiar piłeczki ping-pongowej. Pamiętaj o oddychaniu.
Żeby chociaż jedno wpadło.
Jeśli mam być szczera, to na ten moment jesteś daleki od sukcesu. <laughs> Nie? Było?
Tak jest.
Ok. Zamykamy klapki.
Opsa.
Tak jest.
I wstajemy.
Wstajemy na, tak. I w tej chwili karabin zakładasz na plecy, będąc jeszcze w pozycji klęczącej. Tak jest. Zabieramy kije.
Kiki.
Wstajemy i jedziemy na karną rundę, w tym wypadku pięć.
I jedziemy na karną rundę. Tą sobie pominiemy. Uff. To było nasze biatlonowe A B C, które miało pokazać, że biatlon wcale łatwym sportem nie jest. Oj, nie jest.
Kuba, jak podobał Ci się biatlon?
Pani trener, nie było łatwo.
Nie było łatwo. A co było łatwe?
Łatwiejsze na pewno było bieganie. Spodziewałem się, że będzie gorzej, ale strzelanie
Kuba, pozwól, że yy, wbrew temu, o co mnie prosiłeś, nie będę Ci wystawiać ocen, ale zbiję z Tobą sportową piątkę. Ja bawiłam się świetnie, mam nadzieję, że biatlon Tobie też sprawił trochę radości.
zdecydowanie.
I raz jeszcze chcę podkreślić, że to naprawdę nie jest łatwy sport, e, dlatego doceniajcie naszych zawodników i kibicujcie im, bo na antenach Telewizji Polskiej i Puchar Świata, i Mistrzostwa Świata w biatlonie.